Witajcie kochani w pierwszym vlogu w nowym roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla nas lepszy. Nie wiem jak tam u Was, czy byliście zadowoleni z tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. My tak średnio, więc mam nadzieję, że dla nas będzie lepszy, że uda nam się zrealizować to, co byśmy chcieli. Jak nie, no to trudno. Mam nadzieję, że w tym roku przybędzie nam trochę więcej widzów. Oby tak było. O, i tego sobie życzę na nowy rok, żeby nasz kanał trochę bardziej się rozwinął. Ja życzę Wam też dobrego roku i przede wszystkim dużo zdrowia, żeby się spełniły Wasze plany na ten rok i w ogóle, żeby Wam się spełniały marzenia. Ja nowy rok postanowiłam zacząć od zrobienia generalnych porządków, ponieważ przed świętami tak ogarnęłam z grubsza, wiecie, żeby jako tako wyglądało, ale tak naprawdę w szafkach mam strasznie dużo niepotrzebnych rzeczy i stwierdziłam, że po kolei będę sobie przeglądać każdą szafkę i no, wyrzucać te rzeczy, które są zbędne, bo trochę ich jest, trochę mamy zagracone to mieszkanie. Jeżeli chodzi o zabawki, no to na razie nie mam co wyrzucać, bo dzieciaki się jeszcze bawią, nasze dzieciaki, Gabrysia to już nie, ale Filipek oczywiście nie pozwala żadnych swoich zabawek wyrzucać, nie będę tego robić też pokryjomu, niech się na razie bawi, póki ma ochotę, ile, jak długo zechce, no więc generalne takie porządki. E, chciałabym do domu dokupić sobie parę rzeczy, jakieś firanki na zmianę, bo w sumie nie mam za dużo, e, jakieś takie może fajne dodatki, coś zmienić w tym mieszkaniu, bo już trochę mi się znudziło, także no zobaczymy. No na razie zmieniliśmy pralkę, chcielibyśmy też zmienić lodówkę, bo już jest naprawdę w rozsypce. Odkąd jesteśmy małżeństwem, to ją mamy, a e, połamały się tam po prostu jakieś szuflady. Ona działa <laughs> oczywiście, ale no już no jest troszkę podniszczona, więc fajnie by było kupić jakąś nową. E, no i co? I w sumie to tyle, co, co zamierzam zrobić w najbliższym czasie. Mogę Wam powiedzieć, że od dzisiaj jest promocja w Biedronce, minus siedemdziesiąt procent na jakieś tekstylia, zabawki, ubrania, więc ja zaraz się wybieram. Co prawda już jest późno, bo jest godzina piętnasta po piętnastej chyba. E, czekam na Roberta, aż wróci z pracy i dopiero pojadę. A z tego co wiem, ludzie tam od rana już y, byli i grabili e, w Biedronkach, więc nie wiem, czy coś uda mi się kupić. Mam nadzieję, że tak. E, minus siedemdziesiąt procent, ale musicie kupić minimum dwie rzeczy. Nie musicie kupować do pary. Mogą być trzy, może być siedem. Mm, także no mam nadzieję, że coś e, znajdę. Jeżeli znajdę, to Wam oczywiście pokażę. No i co, życzę Wam miłego oglądania. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. E, my będziemy się... Filipuś dopiero dzisiaj otwiera jeszcze swój prezent gwiazdkowy, bo po prostu tyle dostał prezentów, że no nie otwierał wszystkich naraz. Mm, trochę mu e, dawkujemy te prezenty. Jeszcze został jeden oprócz tego. Co tam masz? Autka, tak?
Mhm.
Wow, helikopter masz! I straż pożarną, tak?
No.
Ale super, bo tu jest lądowisko dla helikoptera. To auto się tak rozkłada. Ekstra.
Niestety muszę już rozebrać moją choineczkę, naszą choineczkę, bo mamy gości w Sylwestra. I że choinka stoi na stole i dużo miejsca dosyć zajmuje, to musimy ją wynieść już na balkon. Poza tym nie chcemy, żeby za dużo była w mieszkanku. Może nam się w końcu przyjmie na działce, więc idzie na balkon i już ją rozbieram. Tydzień czasu nie nacieszyłam się nią. No ale tak jak mówię, chcemy wsadzić ją na działce, więc nie może być za długo w cieple. Rozbieram ją, będziemy mieć miejsce na imprezę. No, także bye bye. Zmiana dekoracji <clears throat> na Sylwestra. Musiałam obrusik zmienić, bo tamten już był strasznie poplamiony. Te podkładki z zeszłego roku. Teraz żałuję, że mam tylko dwie. No i choineczki nie ma, ale jeszcze świąteczny klimacik jest. E, laski cukrowe, niezjedzone jeszcze wszystkie. E, o, a tutaj grają dzieciaki w tą koszykówkę.
To przeze mnie.
Bardzo fajna ta gra, troszkę prosta dla takich maluchów jak Filip bardziej, ale fajna. Można grać w dwie osoby, ustawiać sobie czas, ustawiać właśnie w ile osób się gra, e, ustawiać, czy ten kosz się ma ruszać, czy nie. Trzy piłeczki w zestawie, światełka, okrzyki, tutaj ta tarcza liczy wszystkie punkty. Fajna gra. Wow! O, nie zawsze się jednak udaje.
Ona nie wie, gdzie jest druga piłeczka.
Trzecia chyba.
Trzecia. Nie wiem.
Jak to nie wiecie gdzie? Przecież były przed chwilą trzy.
Teraz się zamknęła. Nie wiem, gdzieś poleciała.
Dziewczyny robią sobie spa przed Sylwestrem. Kamila Mikołaja, hej, możesz tu spojrzeć. Odwróć się tutaj. O.
Jak ja wyglądam.
A Hania ma maseczkę błotną. Nie no, jakąś ciasteczkową. Pushin. Pokaż głowę do góry. Już jej wyschła, bo była taka ciemna jak czekoladka.
Jest łaciata, jestem łaciata, jestem krową.
A możesz ruszać tu? Czy takie zaschnięte?
Mogę. Mogę mówić?
Fajne.
Mogę mówić? Mogę wszystko. Mogę.
Tu piżamkę ci dałam.
Wiem.
Witajcie kochani w Sylwestra. Przepraszam, że tak się witam w lustrze, ale my jak zwykle w pośpiechu. To jest mój outfit sylwestrowy, fryzura, taki koczek, nie wiem czy widzicie, ze scrunchie czarną. Makijaż, żadna filozofia, jakieś tam cienie błyszczące. <clears throat> Więc ja się prezentuję tak. Haniulcia, proszę, fryzura, kokarda, błyszcząca sukienka. I Gabriela, tak, już wymalowana, cała w brokacie. E, shine, bright and co?
Nie wiem, star.
Taka piosenka jest? Shine and bright and diamond? <laughs> Nieważne, na pewno wie.
A, no coś takiego.
Shine bright like a diamond. O, yeah! O to mi chodzi. I czekamy na gości, a ja idę jeszcze do kuchni. Jeszcze Filipek. Filipek, pokaż się, jak wyglądasz na Sylwestra. O, jeszcze włosy musimy uczesać, co? Filipuś? No, ma taką koszulkę z Tom i Jerry, czarne spodenki. Idę mu jeszcze zrobić włosy. A na stole jeszcze nie ma nic. Ale już idę szykować. Znalazłam na YouTubie przepis na takie kuleczki z herbatników pokruszonych i banana obtoczony kokosem. I to jest to wszystko. Znaczy cały przepis. Powiem Wam, że nawet dobre. Już tu spróbowałam. Oczywiście to pewnie ściemnieje jeszcze trochę. Można obtoczyć w kakale, nie wiem, różne sposoby są, ale ja zrobiłam według przepisu właśnie pokruszone herbatniki, pognieciony banan. Ugniotłam całe to ciasto, całą tą papkę ręką. Jak było za mało herbatniczków, to dodawałam jeszcze. No i mają taki smak banana, herbatnika i kokosa. Całkiem dobre. Prosty przepis. Tutaj jest więcej tych kuleczek. No, jak dzieciaki lubią banana, myślę, że będzie im pasować, chociaż nie wszystkie dzieci lubią kokosa. Ale taki przepisik właśnie na Sylwestra. I jeszcze zrobiłam ciasto Raffaello, też bez pieczenia. Na razie mamy tu tortille, takie standardowe z szynką, serem, sałatą, ogórkiem. I takie babeczki słone, nadziewane. Znaczy farsz zrobiony jest z białego serka i pasztetu, sól, pieprz, posypane szczypiorkiem. Takie proste, ja lubię takie proste, szybkie przekąski. Idę jeszcze pokroję ciasto. I resztę idę robić kanapeczki takie, wiecie, z jajkiem, pomidorkiem, ogórkiem, sałatą, to zawsze schodzi. A tu Robert na ciepło zrobił jakąś taką potrawkę, <laughs> mięso z warzywami. I jeszcze takie nóżki z kurczaka w panierce takiej z płatków, są pyszne i chrupiące. Tu na dole pierś z kurczaka posmarowana sosem, musztarda taka grillowa z majonezem, suszony pomidor posypany serem. Strasznie kiepskie tu mam światło, naprawdę, ale nie chcę już mi się lampy przynosić. I takie szaszłyczki z kurczaka, z piersi z kurczaka. Trochę udoskonaliłam moje <laughs> kulki bananowo-herbatnikowe polewą czekoladową, takimi gwiazdeczkami i posypką. Może będzie smaczniejsze. Sałatka jeszcze w wersji roboczej e, z makaronem ryżowym, kurczakiem wędzonym, serem żółtym, kukurydzą, e, ogórkiem zielonym, cebulą, akurat dodałam czerwoną, majonez, sól, pieprz. I zdaje się, że to wszystko.
Piękne.
To u nas też.
No, bez kitu, mamo, to u nas z balkonu strzelają gdzieś tak.
Oh my god. O! Wow! Jezus Maria, co to było? Jezu! Życzymy Wam, kochani, szczęśliwego nowego roku, żeby Wam się wszystkie marzenia spełniły, żebyście byli zdrowi, żebyście nie mieli żadnych zmartwień, problemów. Szczęśliwego nowego roku od nas wszystkich.
Dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Od nas wszystkich, buziaki. I tak jak mówiłam, moi drodzy, niestety nie było już prawie nic w tych Biedronkach. Szkoda, bo najbardziej opłacało się kupować jednak zabawki. Ale kupiłam dla siebie kapcie za sześć złotych, takie e, w panterkę. Ojej, e, dla siebie po domu też raczej, chociaż na wieś jak się jedzie, kuboty za chyba dziesięć trzydzieści jakoś tak. E, I Gabrysi takie złoto-czarne, ale już wam mówię, ile te kuboty kosztowały. E, trzynaście, nie, nie trzynaście pięćdziesiąt, e, dziesięć pięćdziesiąt. No więc nawet jako e, po prostu klapki. Gacie wyszczuplające za dziewięć złotych. Chyba za dziewięć. Tak, za dziewięć i za trzy sześćdziesiąt takie e, rajstopy kabaretki dla Gabrysi czarne ze srebrną nitką. E, kurteczkę dla Filipka, podobną jak w zeszłym roku kupiłam czerwoną, tak teraz kupiłam taką ciemną, zobaczcie, w dinozaury. I ona kosztowała niestety nie pięć trzydzieści jak tamta, czy jakoś tak, tylko piętnaście złotych, ale i tak bardzo się opłaca. Nam się ta kurtka super sprawdza, ma kieszonki tutaj, tutaj, e, naprawdę bardzo fajna. I wzięłam taką rozmiar większą, ale może już będzie teraz dobra, a jak nie, to na przyszłą jesień. To jest chyba sto dziesięć na sto szesnaście, no sto cztery, sto dziesięć nosi, ale najbardziej jestem zadowolona z dywanu, ponieważ my nie mieliśmy. Tutaj. E, tak, bilard mój, <laughs> ja już Wam pokażę przy okazji. E, kiedyś zażyczyłam sobie na prezent od Mikołaja, bardzo, bardzo dawno. To jest taki większy bilard niż teraz, co był w Biedronce. Jest super, naprawdę e, bardzo fajne bile są. No, taka imitacja prawdziwego bilarda, ale nic Wam chciałam pokazać. Nie mieliśmy dywanu już bardzo, bardzo długo. E, Kiedyś mieliśmy, ale ostatnio to w ogóle bez dywanu, dziewczyn też nie ma i w sypialni też nie ma. Więc y, kupiłam taki dywan i on kosztował trzy dychy i z tego właśnie jestem najbardziej zadowolona. E, wcześniej kosztował stówkę, no i teraz dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, e, a kurteczka piętnaście z pięćdziesięciu. Będzie nam pasował szary, ale on jest taki ciemny, bo był jeszcze jaśniejszy. Znaczy był i nie był. Pani przede mną wzięła jaśniejszy, ale w sumie to się cieszę, bo ten ciemniejszy może mniej się będzie brudził. Mm. U nas dywan po prostu się nie sprawdza, e, ponieważ mm, dziewczyny jak się czeszą, to po prostu te włosy są wszędzie i z dywanu jednak trudno odkurzyć, ale dobra, niech będzie za trzydzieści złotych, naprawdę najbardziej się cieszę. Jeszcze był różowy, taki brudny róż, ale do dziewczyn pokoju byłby za duży, więc a propos właśnie wymiar sto trzydzieści trzy na sto dziewięćdziesiąt pięć, no taki akuracik, fajny. I z kurtki też jestem mega zadowolona. Klapki to wiecie przy okazji, ale w sumie też za dyszkę, czemu nie, za sześć złotych kapcie. E, mm, kapci potrzebowałam tak naprawdę, e, chociaż mam takie fajne słonie, no ale e, kupiłam przy okazji i, i reszty nie było. Były jakieś lalki Barbie, ale takie zwykłe, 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 a nic specjalnego, no i nie było na czym oka zawiesić. Może będą jeszcze dokładać, może lepiej jak wam się pokażę, może będą dokładać jeszcze asortyment, o Jezu, jaka jestem potargana, więc będę chodzić może i sprawdzać. W sumie niedaleko mam Biedronkę, więc można zobaczyć, czy coś dołożą, ale <laughs> tak naprawdę to było pusto, serio. Rano jakbym poszła, może by się udało coś fajniejszego upolować, no ale niestety Robert był w pracy, nie miałam z kim zostawić dzieciaków, więc trudno się mówi. Może i dobrze, bo bym wydała więcej kasy, a tak w sumie za wszystko niecałą stówę, ja cię kręcę za tyle rzeczy. Fajnie. W dzisiejszym vlogu to już tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia już niedługo w kolejnym. Pa, pa!